Cześć, witam Was na kanale Atygrasz. Ja nazywam się Paweł Różański i chciałbym Wam powiedzieć krótko i na temat, na temat Xboxa Series S. Czy warto, czy nie warto i o co w ogóle w tym chodzi pokrótce. Zapraszam. Xbox Series S, najnowsza dziewiąta generacja. Pewnie jest jeszcze Xbox Series X. Czym to się różni dla takich początkujących, może troszkę bardziej zaawansowanych, różnie to każdy będzie postrzegał, ale chciałbym zrobić właśnie taki odcinek, bo wiele ludzi, wielu ludzi się pyta, co wybrać dzisiaj tak naprawdę. Jak ktoś gra mało, jak ktoś gra dużo, zaraz wszystko opowiem. Ja tą konsolę mam, posiadam, kupiłem sobie tutaj dosyć niedawno od swojego dobrego kolegi. I już na pierwszy rzut oka trzeba powiedzieć, że ten produkt sam w sobie już wygląda jak produkt premium. Nie jest to tak jak w pudełku na P S, P S pięć na przykład, kupując dzisiaj, nie? Zobaczcie, piękna koperta w środku, mm, usytuowana taka tekturka na tym nasunięta. Wygląda to naprawdę na produkt taki typowy premium. Ładnie się otwiera, wszystko jest ładnie sklejone, w środku jest jeszcze usytuowany pad, którego nie będę wyciągał. Jest, jest jeszcze pełne okablowanie. Ja to mam w stanie praktycznie kolekcjonerskim, można rzec. Ja lubię takie sprzęty, jestem głównie kolekcjonerem, jak wiecie. Albo jak nie wiecie, no to z-, z-, zbieram gry pudełkowe, konsolowe głównie. I też staram się sprze-, z-, zbierać sprzęt różnego rodzaju. Chciałem mieć ogólnie wszystkie konsole, ale zaczynając właśnie od S-ki. Po co i komu ta konsola się przyda? Czym się różni od X-a? Może właśnie pierw zacznę od tego. Powiedzmy sobie szczerze, najmocniejszą konsolą Microsoftu jest obecnie Xbox Series X. Gorsza konsola, tak, trzeba ją tak nazwać. Jest to właśnie ta S-ka, którą przed chwilą pokazywałem i jest to konsola też różniąca się tym od X-a, że Xbox Series X posiada czytnik Blu-ray, tak? Czyli tam sobie włożymy gry pudełkowe i sobie spokojnie możemy pociągnąć troszkę z neta, bo to zazwyczaj dzisiaj tak z patchami jest, ale też troszkę z płyty. Wiadomo, że te płyty, jeżeli mamy, posiadamy, nie musimy się martwić, czy w tą grę zagramy, czy nie zagramy, bo na pewno zagramy, tak? Różnie to jest z Game Passem, do którego sobie zaraz dojdziemy, ale właśnie do Series S, jeżeli chcemy sobie kupić taką konsolę, ona jest o tyle fajniejsza, bo tak trzeba sobie powiedzieć, bo znam wielu ludzi, wielu ludzi pytało mnie, co sobie kupić na sam początek, jeżeli gramy krótko, albo gramy, rzadko gramy, raz na dwa tygodnie, czasami raz na miesiąc. I właśnie ta konsola jest dla takich osób i moim zdaniem Microsoft robi sobie powoli takie podwaliny pod późniejsze czasy, bo już wiemy, że raczej, raczej ta generacja będzie moim zdaniem przegrana przez Xboxa, ale oni sobie robią takiego, już sobie zrobili takiego Netflixa gamingowego, czyli właśnie Game Passa. I co to jest ten Game Pass? I w ogóle po co ta konsola, jak się, z czym, z czym to się pije? Game Pass jest to właśnie taki Netflix, gdzie płacimy sobie dany abonament, który powiedzmy kosztuje chyba w największym wymiarze, ten Ultimate, czy jakoś się tam nazywa, sześćdziesiąt parę złotych chyba, jakoś tak wychodzi.
Czy czterdzieści parę złotych, już nie pamiętam, bo ja nie korzystam, ja korzystam z, P-, z PlayStation, a mnie się cyferki nie trzymają. W każdym razie płacimy sobie abonament i na podstawie tego abonamentu mamy dostęp do ponad trzystu gier, które aktualnie możemy sobie zagrać i które są bardzo fajne graficznie. Od, od Xboxa, później trzysta sześćdziesiąt, po Xboxa One i najnowszą generację. I nie interesujemy się tym, to, to jest fajne, faktycznie, dla ludzi, którzy nie chcą mieć pudełek na półkach, nie, nie, nie szukają, nie zbierają, chociaż ja na gry pudełkowe, na gry pudełkowe, na gry cyfrowe mówię tfu, <laughs> po prostu, naplułbym na nie dosłownie, bo wolałbym zawsze, żeby, żeby pudełka wychodziły, jestem kolekcjonerem, więc dla mnie to jest ważne, ale dla ludzi, którzy, dla których nie jest to ważne, nie są ważne pudełka, wręcz ich denerwują na półkach, to naprawdę jest świetne i znakomite rozwiązanie, bo Xbox Game Pass, kupując taką konsolę, jest znakomity. Zaczynając też od tego, że to jest konsola typowo cyfrowa. Tam płytki sobie nie włożymy, o czym już mówiłem, ale zagramy w gry wszelakie. Dużo jest gier, wiadomo, na Playaka, które nie, nie, nie wchodzą, że tak to nazwę, nie wchodzą na, na Xboxa, tak? Czyli, czyli tak zwane ekskluzywy. Na, na Playaka jest bardzo dużo takich gier i tym się wyróżnia PlayStation, Sony PlayStation od Xboxa, czyli od, od konsoli, od Microsoftu. No niestety, taka jest prawda. Dzisiaj zresztą na komputerach już nie korzystamy w ogóle z czytników jakichkolwiek fizycznych. Raczej nie, chyba że no sporadycznie ktoś sobie coś nagrywa, dogrywa, ale głównie gry wychodzą cyfrowo, czy na Steamie, czy tam na, na, na czymś innym, jak, jakimś tam Epiku. Możemy sobie ściągać, ale tylko i wyłącznie gry cyfrowe, tak? Czyli mamy po prostu dostęp, kupujemy klucz, wypożyczamy tą grę, no i taka jest prawda. Tutaj jest tak samo, korzystamy z tych gier tylko i wyłącznie w formie cyfrowej, ale co nam to daje? Daje nam to tyle, że płacimy ten dany abonament i nie przejmujemy się, nie, nie musimy się zastanawiać, czy gra wychodzi dzisiaj na premierę, czy za tydzień, czy za dwa. Musimy czatować, żeby ją kupić, żeby iść fizycznie kupić ją w sklepie albo zamówić przez internet. Nie. Po prostu sobie wchodzimy na tego Game Passa i ta gra po prostu będzie, jeżeli ona po prostu wychodzi na daną platformę Xboxa, tak? Jeżeli ona wychodzi, to ona po prostu w tym Game Passie raczej będzie. Jest gier tak dużo do ogrania, tych właśnie multiplatformowych, ale też, też są ekskluzywy, jakieś tam Halo, czy jakieś tam Gearsy, prawda? No tych gier, tych gier trochę, trochę się nazbiera. Jeżeli ktoś jest casualem takim typowym, czyli osobą, która gra bardzo rzadko, nie wiem, raz na miesiąc, raz na tydzień nawet, to różnie to bywa, każdy to różnie określa, to faktycznie taka konsola spokojnie może się u nas w salonie zadomowić. Zresztą, ona jest bardzo malutka, bierzmy pod uwagę, nie wiem, czy to będzie widać, ale z tyłu za mną jest P S pięć, ciężko ją gdziekolwiek postawić. Series X jeszcze nie mam, ale kiedyś w kolekcji na pewno będę chciał mieć, ale cena. Słuchajcie, cena Series S w sklepie oscyluje pomiędzy tysiąc dwieście a tysiąc czterysta złotych, w zależności są jeszcze promocje, można kupić czasami taniej, z, z jednym padem, z dwoma padami, przeróżnego rodzaju są promocje.
O co chodzi też, jeśli chodzi o grafikę, bo tu jest tak troszkę dziwnie. Wyobraźcie sobie, że w, w Xboxie One, One X, czyli tym najmocniejszym One'em, jest tylko i wyłącznie, można powiedzieć, gorsza, gorszy jest procesor. Grafika jest, grafika jest lepsza w Xie, w One Xie troszeczkę, ale jednak jest lepsza niż w S-ie. Jak to się dzieje? No tak, no słuchajcie, no są też te podzespoły resztę w S C są szybsze, dodając jeszcze do tego fabrycznie zamontowany dysk S S D, który też trzeba sobie zdefiniować, jasno powiedzieć, że jest jego tylko pięćset dwanaście gigabajtów. Co to dla was znaczy, dla, dla laików na przykład, no bo ci, co grają, to wiedzą. pięćset, z pięćset dwanaście robi się nam nagle trzysta chyba, z tego co wiem, czterdzieści albo trzysta sześćdziesiąt gigabajtów, bo resztę zabiera system. To jest bardzo mało. Na grę aktualną dzisiaj jakąś, żeby sobie pobrać takie głupie Call of Duty na przykład, no nie głupie, ale Call of Duty sobie pobrać, no to jest coś około stu czterdziestu gigabajtów, biorąc takiego, biorąc takiego na przykład Cold War'a powiedzmy, tak? Tak to wychodzi. Do tego, do tego jeszcze dzisiaj, dzisiaj fajna rzecz wyszła. Tak, trzeba sobie o tym też wtrącić od razu przy tych dyskach, że wyszła ostatnio, już nie pamiętam czy z miesiąc, czy dwa miesiące, to no nieważna data. W każdym razie wyszła już lepsza, lep, lepsza odmiana, jeśli, jeśli chodzi o dysk, bo jest też jednoterabajtowa S K już dostępna. Ona jest w wersji czarnej. pięćset dwanaście są tylko i wyłącznie białe, a ta jest akurat czarna. Też można kupić, jeżeli ktoś chce, ale różnica w cenie jest coś około trzystu chyba, albo nawet czterystu złotych. Czy to się wtedy opłaca? Blisko po dwa tysiące zapłacić taką konsolę? No właśnie. Jeżeli nie przeszkadza nam grafika, jeżeli nie przeszkadza nam granie w dziesięć osiemdziesiąt p, czyli w tysiąc osiemdziesiąt p, tak? O co to, co, co to znaczy? Xbox Series S odtwarza tylko i wyłącznie do tysiąc czterysta czterdzieści p, jeśli chodzi o rozdzielczość. Zazwyczaj to tyle, tyle nie będzie. Pamiętam, że chyba Dirt pięć chodzi, bo sprawdzałem ją na, na Game Passie. W tysiąc czterysta czterdzieści p chodzi i to w sześćdziesięciu klatkach, co jest dosyć nietypowe, chociaż to jest dosyć też stara gra. Wyszła też na P S cztery, jeżeli można tak śmiało powiedzieć, czyli na starszą generację, więc ona takich jak specjalnych jakichś wymagań nie ma. Ale w tej konsoli też S C są różnego rodzaju zastosowane sztuczki graficzne, gdzie nie pozwoli nam to wyświetlić kon-, kon-, znaczy tej konsoli grafiki gorszej niż na przykład na poprzednią, e, generację. No nie, jednak ta dziewiąta generacja, ona się trzyma tutaj w rydzach. Deweloperzy mają problem na S K robić, e, gry, to też jest fakt autentyczny, nie ma faktów autentycznych, ale to jest faktycznie fakt i nie, nie wiem jaki, jaki, jaki będzie dalszy, nikt tego nie wie, jaki będzie dalszy tego postęp, bo faktycznie mają problemy z robieniem gry, mają pro-, problem z robieniem gier na, te, na tą konsolę, ale no cóż, generacja generacją, oni to, takie gry będą musieli po prostu robić, bo tak to zawsze było. Dzisiaj się to wszystko zmienia, ale mi się właśnie wydaje, tak podsumowując, że Microsoft robi sobie pewnego rodzaju podwalinę pod późniejsze czasy. Ona już jest chyba dzisiaj, ta konsola spisana na straty, tak mi się wydaje. Nie chcę być prorokiem, ale na to wygląda, bo kupując sobie Series X, no to ona, ona jest jednak dużo lepsza, ale też dużo droższa. Jeżeli ktoś nie wie, czy się sprawdzi w gamingu, bo wiecie, jak dzisiaj jest. Dzisiaj, się, dzisiaj są takie czasy, że przez tą pandemię przestaliśmy chodzić, yy, przestaliśmy chodzić do siebie, do, do ludzi, jakoś tak spotykać się. Ja to też zauważyłem, więc chcemy, nie chcemy komuś tyłka zawracać, sami, sami chcemy sobie sprawdzić konsolę, czy, czy, czy nam coś się spodoba, tak? Bo kiedyś graliśmy, na przykład dzisiaj nie wiemy, czy nam się to spodoba. Ale Series S, słuchajcie, na rynku wtórnym kosztuje blisko siedemset, nawet czasami za sześćset złotych można kupić. I czemu sobie tego nie sprawdzić? Podłączymy ją pod każdy telewizor dzisiejszy i spokojnie, spokojnie sobie gramy wszystkie najnowsze tytuły. To jest naprawdę tani gaming, więc jeżeli patrząc na takie dzisiejsze realia, to dla kogoś, kto chce spróbować dosłownie i chce, na, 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 nawet chce pograć, czy dziecku kupić, nie wiem, na, na, na jakieś urodziny czy coś, bo, bo, bo chce sobie pograć, to kupujemy sobie abonament i dziecko nam nie będzie truło. Czy my nawet starsi siebie nie będziemy truli, żeby zamówić sobie z internetu wersję pudełkową, których ja, ja naprawdę wersje cyfrowe to bym, no w życiu bym się na to nie zgodził, ale czas idzie z postępem. Nie możemy, nie możemy nic na to zrobić, nie możemy się wyważyć na to jakoś. Trudno, tak jest. Mieliśmy Netflixa, na Netflixa też się zgodziliśmy na rzecz przecież, znaczy D V D też żeśmy zrezygnowali z odtwarzaczy, tak samo odtwarzaczy Blu-ray na rzecz Netflixa, czyli wszystkie te wersje streamingowe, wszystkie te portale streamingowe, które są do dzisiaj. No niestety, tak jest, świat idzie z postępem i z grami jest tak samo, jak widzicie. I tak dalej będzie. Dla wydawców to jest kapitalna sprawa, bo sto procent zostanie u nich w firmie. Ale wracając, czy warto kupić taką konsolę? Tak jak powiedziałem, jakikolwiek telewizor podłączamy i to, i to sobie spokojnie śmiga, wykupujemy abonament, który musimy kupić, bo inaczej w sobie na Series S nie pogramy, musimy mieć Game Passa po prostu, musimy mieć, bo tam występują gry, które tylko i wyłącznie są pod tą konsolę. Jest malutka, jest schludna, fajna, piękna, mi się bardzo podoba, plastik, wszystko, wykonanie jest super, no, no i pod telewizorem by mi się zmieściła. A tutaj niestety P S pięć nie. Ja jestem ogromnym zwolennikiem gier pudełkowych, bo je zbieram, mam grubo ponad półtora tysiąca aktualnie gier pudełkowych, głównie na P S trzy, na P S cztery i też na P S pięć, troszkę na Xboxa by się znalazło. Mm, dlatego ja tak nie tyle, że polecam, bardzo, bardzo jakoś tam polecam. Polecam dla ludzi, którzy faktycznie się zastanawiają, czy to jest dobra opcja. Tak, jest to dobra opcja, ja uważam i wydaje mi się, że takie, takie konsole u Microsoft, w Microsoftie będą coraz bardziej rozwijane i to jest ich jakiś tam plan na przyszłość, bo ta generacja raczej zostanie wygrana przez Playaka, tak mi się wydaje, bo jednak nawet, że Microsoft ostatnio kupił tych studii, tyle, tyle studiów deweloperskich, to raczej to nic nie pomoże na przestrzeni kilku dobrych lat, bo jednak te gry zanim, zanim powstaną, zanim te wszystkie, wszystkie firmy deweloperskie się dobrze zakomunikują z firmą, tak mi się wydaje, to jednak trochę czas, czasu musi potrwać, a już zaraz za nami będzie Playak piątka Pro prawdopodobnie z tego, co są przecieki dosyć spore ostatnio i wydaje mi się, że jak wyjdzie coś takiego, to już wtedy będzie warto kupić, bo też w ostatnim odcinku mówiłem w ten sposób, nie dopowiedziałem tego, że warto teraz nie kupować P S pięć, no właśnie, Nie tyle, że nie warto. Warto kupić, kupić, ale poczekać na P S pięć Pro. No bo dzisiaj kupimy, wydamy te trzy koła, żeby jak sobie weźmiemy, weźmiemy do, do drugiego do, dodatkowego pada, jeszcze jakąś grę do tego, no to te trzy koła wydamy tak czy siak. Więc lepiej sobie poczekać na tego prosiaka P S pięć. A tutaj Series S to jest taka naprawdę casualowa konsola. Włączacie, gracie w co chcecie tak naprawdę. I raczej, jeżeli jesteście casualowymi gra-, graczami, no to nie będzie wam przeszkadzać absolutnie grafika, jak macie telewizor dziesięć osiemdziesiąt p, czy tam macie nawet siedemset dwadzieścia p, to uwierzcie mi, gry naprawdę raczej się trzymają w tych barierach, nie ma nic wyżej, nie ma klatkarzu jakiegoś, nie wiem, nie wiadomo jakiego. Szybko się gry ładują, o dziwo, fakt, znaczy o dziwo, jest tu dysk S S D zamontowany już fabrycznie, więc te gry się szybko ładują, jest to aktualna generacja, faktycznie to się wszystko w rydzach tego trzyma. Polecam serdecznie, zapraszam do łapek do góry, do komentarzy i do subskrypcji, bo kanał się rozwija, brakuje nam aktualnie dzisiaj chyba coś, coś około dwudziestu subskrypcji do trzech tysięcy, gdzie będzie konkurs oczywiście jaki zrobię, zawsze robiłem na jakieś tam równe cyfry na kanale, więc zapraszam serdecznie i cóż, no komentujcie, komentujcie co myślicie, bo naprawdę to jest godna konsola, którą można, ja bym ją jednak polecił dla osób, które zaczynają. Dziękuję, do zobaczenia, cześć!